Podcast Po Znajomości, mówi Robert Hecyk. I to jest mój podcast dla ciebie, dla twoich znajomych i dla tych wszystkich, którzy dopiero z nami się zaprzyjaźnią. Zapraszam. Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś znów słowo z niedzieli o uczniach, no i o nas jako uczniach, niewątpliwie. O tym, jaką my mamy mentalność, jaką mamy znajomość Jezusa, czy my wiemy, o co mu w ogóle chodzi. No i to też jest pytanie, o co nam w życiu chodzi. Słuchajcie, z powodów, o których wstyd mówić, to znaczy pomyliły mi się terminy, nie prowadziłem rekolekcji dla księży w tym tygodniu, tylko będę je prowadził w przyszłym tygodniu. Dlatego zapraszam na kanał K K kropka net, bądź na stronę, bądź na kanał podcastowy, gdziekolwiek, na Facebook, na YouTube i tam możecie śledzić lub polecać ewentualnie, jeśli wiecie, że są księża, którzy byliby zainteresowani tymi rekolekcjami. Natomiast także tutaj, gdziekolwiek słuchacie podcastu Po Znajomości, zostawiajcie ślady swojej bytności. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie na YouTubie, na Facebooku, na Agape, gdziekolwiek, gdziekolwiek. Bądźcie obecni aktywnie w naszym podcaście i zapraszajcie innych. Na K K K wkrótce ukaże się też nauczanie, jakie wczoraj wygłosiłem na spotkaniu, które się nazywa Dzień Jedności Wspólnot Charyzmatycznych Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej. To się odbyło w Skrzatuszu, także niebawem też będzie można tego posłuchać. Mówiłem o tym, że chrzest w Duchu Świętym to jest początek nowego człowieka. Dobra, to ja was pozdrawiam i życzę wam owocnego słuchania Słowa Bożego. Trzymajcie się. No to mamy uczniów i ich y, myślenie. Zaraz mi się przypomina ten fragment z Księgi Izajasza. Słuchajcie, nie, nie wiem, czy pamiętacie. Y, bo moje myśli nie są myślami waszymi, a moje drogi nie są waszymi drogami. Y, Pan sobie zdaje sprawę, że my ludzie mamy dość ogranicz- jesteśmy ludźmi o dość ograniczonym rozumku. Znaczy, rozumek jeszcze mamy jak, na, jak najbardziej na miejscu może i, tylko wyobraźnię mamy nie taką i chyba nie do końca znamy tego, z którym rozmawiamy, kiedy się modlimy do Pana. Bo zobaczcie, Jakub i Jan, pupilowie Jezusa, umówmy się, myśleli, że ponieważ ciągle są z Jezusem, wszystkie ważne wydarzenia, to oni zawsze i Piotr, więc może mogą sobie coś załatwić. Może mogliby sobie coś zorganizować.
Więc skoro Jezus jest tym królem, tym Mesjaszem, tym, który ma sprawować władzę już na wieki, to dobrze byłoby gdzieś w pobliżu się jakoś zakręcić, nie? Notabene to jest właśnie klerykalizm prawdziwy. Nawet nie to, że Jezus jest arcykapłanem i że siedzi na tronie i tak dalej, i tak dalej. Tylko to, ilu jest chętnych do tego, żeby w tym blasku się znaleźć, żeby odrobina tego blasku na mnie padła i mnie oświetliła, żebym był widoczny, żebym ja też coś z tego miał. No tacy jesteśmy, że nawet kiedy się modlimy, czy kiedy przychodzimy do Pana, zobaczcie, umówmy się, jak przychodzimy tutaj na mszy nawet, to też chcemy coś przeżyć. Chcemy się spotkać z Panem, ale chcemy też, żeby to przyniosło nam jakieś dobro. Czasami nawet duchową przyjemność. I to nie ma w tym nic złego akurat, nie? Ale to ciągle chodzi troszkę o nas. I uczniowie też stoją jakby w centrum tej całej modlitwy. Chcemy, żeby, żebyś nam uczynił to, o co cię poprosimy. Uu. Czyli znaczy się, Panie Jezu, teraz my. Yy, powiem wam tak. Jeśli mamy być uczniami Jezusa, to musimy być gotowi się uczyć. Oni też musieli się czegoś nauczyć yy, tamtego dnia. Przez tą swoją modlitwę taką może niefortunną, ale szczerą, umówmy się, szczerą. Więc lepiej się modlić tak niż wcale, pamiętajcie. Lepiej się modlić bez sensu czasem, niż się nie modlić wcale. Nie o to chodzi, żeby nasza modlitwa zawsze była mądra. Bo Pan Jezus, jak to dzisiaj napisał nasz generał Giuseppe na Twitterze, napisał, że on będzie wiedział, jak odpowiedzieć. No i Jezus rzeczywiście wie, jak odpowiedzieć, bo mówi, dobrze, nie wiecie, co prawda, o co prosicie, ale mogę powiedzieć tak, jeśli jesteście gotowi przyjąć ten chrzest, którym mam być ochrzczony ja i wypić ten kielich, którym ja mam, który ja mam wypić, to znaczy, jeżeli jesteście gotowi na to, co mnie spotka, to tą drogą możecie pójść. Ale co będzie dalej, nie ode mnie zależy. I my też musimy sobie zadać pytanie, nie? Jeżeli o coś prosimy Jezusa, jeżeli czegoś chcemy, czy jesteśmy gotowi na wspólnotę z Nim? Czyli na, na to, żeby, żebyśmy, żeby nas spotykały różne trudne sytuacje, bo my byśmy nie chcieli, żeby one nas spotykały. I ja wiem, że to trochę mamy młodych na pokładzie tutaj. Słuchajcie, młodzież. Ja wiem, że to nie jest przyjemne, ale z drugiej strony nie ma co się oszukiwać. Uczniowie Jezusa to nie są ci, którym jest najłatwiej w życiu, tylko ci, którzy mogą być najszczęśliwsi.
I jak chcesz być szczęśliwy, to nie patrz na to, co można sobie załatwić, tylko co możesz dostać za darmo. Co prawda, to za darmo oznacza, że trzeba się utożsamić z Jezusem. Bo ten, kto rzeczywiście się do Niego zbliży, się z Nim bliżej pozna, to będzie Jego uczeń nie dlatego, że robi to, co Jezus każe, ale dlatego, że Go naśladuje. I słuchajcie, my mamy być uczniami nie przez posłuszeństwo tylko, nie przez uczenie się czegoś, co trzeba zrobić, jakiejś lekcji, ale przez upodabnianie się do Jezusa. Właśnie dlatego uczniowie Jezusa chodzili z Nim wszędzie, byli z Nim wszędzie. Pierwsi uczniowie, kiedy zapytali nauczycielu, gdzie mieszkasz, gdzie mieszkasz, usłyszeli, chodźcie, a zobaczycie. I my też chcemy być blisko Jezusa, żeby zobaczyć tak naprawdę, za kim my idziemy, do kogo się mamy upodobnić, z kim się utożsamić. Bo wtedy zobaczymy, że ten tron Jezusa, na którym On będzie zasiadał, to jest inny tron, niż my sobie wyobrażamy. Władca rozdaje splendory, zaszczyty, więc trzeba gdzieś, Panie, Panie, ja tu jestem, jestem tu, jestem. Tymczasem dzisiaj list do Hebrajczyków pokazuje nam arcykapłana, czyli kogoś, kto składa za nas ofiarę, ale to jest inny niż wszyscy kapłani, bo on nie składa ofiarę, ofiary, wtedy się składało ofiary ze zwierząt jeszcze. Nie składa ofiary ze zwierząt, tylko składa ofiarę z siebie. I to jest niezwykły arcykapłan. Składa ofiarę z siebie, to jest ktoś, komu nie było obce cierpienie i kto rozumie każdego z nas, dlatego, że cokolwiek było ludzkim cierpieniem, on to wycierpiał. Tylko jednej ludzkiej rzeczy nie wziął na siebie, nie popełnił grzechu. Ale wszystkie, całe inne ograniczenie człowieka, wszystkie inne ograniczenia ludzkie wziął na siebie. I słuchajcie, to jest ktoś, kto jeśli nawet jest królem i kapłanem, jeśli nawet zasiada na tronie, to jest to zupełnie inny ktoś, inny władca, inny kapłan niż wszyscy inni. To jest ktoś, kto nie tyle ma litość nad nami z wysokości swojej wszechmocy, ale to jest ktoś, kto ma empatię, kto umie się wczuć w naszą sytuację. To jest ktoś taki. I żeby o cokolwiek go prosić, musimy zobaczyć to najpierw. Że to jest ktoś, kto jest gotów oddać wszystko dla nas.
I kto w ten sposób zaczyna myśleć, wie, o co może prosić Jezusa, a o co nie powinien prosić. Ja nie rozumiem, jak mogło się Ojcu spodobać zmiażdżyć swojego Syna cierpieniem. Tak jak czytamy dzisiaj w pierwszym czytaniu. Nie rozumiem tego, nie dlatego, żebym osądzał jakoś Ojca, ale wiem, że to zrobił z miłości i ta miłość jest niepojęta dla mnie. Jak może być, że, że Bóg tak bardzo mnie kocha, że pozwolił swojemu synowi tak cierpieć? Ale zrobił to dla mnie. To znaczy, że ja już wszystko, co mogłem, dostałem. Dostałem więcej, niż mógłbym poprosić. A teraz zaczynam prosić o rzeczy przemijające, o to, żeby mnie ktoś zauważył, o to, żebym, żeby mi było dobrze, żebym ja miał takie czy inne znaczenie, żeby ludzie mnie szanowali. To są wszystko rzeczy, które miną. Najwięcej, jak mogłem, już dostałem. To znaczy, ktoś za mnie oddał życie. Jezus za mnie oddał życie. I upodabniając się do Niego, muszę się zapytać, nie? Jak, jak, jeżeli chcę być Jego uczniem, to muszę się zapytać, czy ja jestem gotów żyć dla innych, czy ciągle chcę żyć dla siebie. To nie znaczy, że, że przyjdą i mnie zabiją. Niekoniecznie. Ale czy ja jestem gotów myśleć nie tyle o sobie i o tym, czy sobie coś załatwię, tylko o innych. To jest lekcja, którą my dzisiaj dostajemy. Uczniowie musieli się ograniczyć tylko do tego, że usłyszeli, kto z was chce być pierwszym, niech będzie ostatni, niech będzie niewolnikiem, niech będzie zależny od wszystkich innych. Niewolnik to zależał od, od swoich, swojego Pana. Nie? I oni tylko tyle usłyszeli, to była lekcja. Ale my dzisiaj tą lekcję mamy znacznie głębszą. Dlaczego? Dlatego, że my widzieliśmy, co Jezus zrobił dla nas. Widzieliśmy, się, widzieliśmy, że umarł, ale też widzieliśmy, że zmartwychwstał. Więc utożsamienie się z Jezusem to jest utożsamienie się z drogą życia dla innych po to, żeby otrzymać życie w obfitości. Życie, które się nie kończy. Dlatego powiedziałem, że mamy do wyboru albo sobie coś załatwić, albo być szczęśliwymi. Bo nasze szczęście to jest nadzieja, to jest pewność, że będziemy zawsze z Jezusem. A tam już się nie liczy, kto gdzie zasiada. Tam się liczy tylko, że jesteśmy z Jezusem. Dlatego tu na ziemi warto przede wszystkim szukać bliskości Jezusa. Bo wtedy będziemy Go bliżej znać. Będziemy też wiedzieć, o co się modlić. Żeby ta nasza modlitwa trafiła do serca Jezusa, to znaczy, żeby się zjednoczyła z tym, co On pragnie, czego On pragnie. Bo On pragnie przede wszystkim wypełnić wolę Bożą. On pragnie przede wszystkim naszego zbawienia.
Umieć się tak modlić, żeby chcieć wypełnić wolę Bożą i żeby chcieć dobra też dla innych, to jest sztuka. Ale ta sztuka bierze się z przebywania z Jezusem, z bliskości z Nim. Dlatego chciałbym na koniec życzyć wam, zarówno młodszym, jak i starszym, żebyśmy mieli ochotę, czas, chęć, wierność przebywania z Jezusem. To znaczy uczenia się od Niego, patrzenia, co On robi i takiego nastawiania naszego serca, żeby ono było gotowe do naśladowania Jezusa. Panie, prosimy Cię, daj nam odwagę do naśladowania Ciebie. Daj nam, Panie, być na tyle blisko Ciebie, żebyśmy stracili z oczu tylko to, co nam się podoba, ale żebyśmy zobaczyli, co Tobie się podoba. Żeby nasze marzenia zaczęły być Twoimi marzeniami. Żebyśmy marzyli o tym, o czym Ty marzysz. I żebyśmy umieli żyć tak dla innych, jak Ty żyłeś, umarłeś i zmartwychwstałeś dla nas. Amen.